Co byś chciała wybrać? Wybierz jeden kolor.
Wow, co to jest? Różowe i czerwone serce. Co się stanie, jak wybiorę oba serca?
Nie, nie możesz tak zrobić. Musisz wybrać tylko jedno serce, bo to niedozwolone. Tak, oczywiście, oba serca są twoje.
Super, teraz powiedz mi, co robi czerwone serce.
Poznasz imię swojej bratnia duszy? Imię twojej bratniej duszy zaczyna się na literkę B, ale uprzedzam, to nie jest bekon, więc nie musisz się martwić.
Spoko, ale dlaczego nie chcesz mi powiedzieć od razu wszystkich literek jego imienia?
Nie mogę tego zrobić? To by było za proste, nie uważasz? Musisz więc zrobić dla mnie kilka zadań, żeby dowiedzieć się, jakie są kolejne litery.
O, dlaczego muszę poświęcać tyle czasu, żeby dowiedzieć się, jak on się nazywa? Myśli. Zhakuję system znowu i zobaczymy, co mi powie, bo serio nie mam ochoty nic dla niego robię. Dobrze, to teraz znam jego imię?
Nie musisz zrobić dla mnie zadania, zapomniałaś?
Co dlaczego? Przecież cię zhakowałam. Dlaczego to nie działa?
Musisz zrobić to lepiej niż przedtem albo zrobić te zadania dla mnie.
Spoko, niech ci będzie. A co z różowym sercem?
Dostaniesz 500 robuxów za każdym razem, jak ktoś skłamie. Na czacie grupowym.
No siema, jakie moce dostaliście?
Co? O co ci chodzi, laska?
Co ty w ogóle masz na myśli?
O czym ty mówisz?
Jaka moc, dziewczyno, co ty gadasz?
Myśli. Oni o niczym nie słyszeli ani nie widzieli. Spoko, nieważne, już nie było tematu. Właśnie przed chwilą przebudziłam się ze śpiączki i to musiał być jakiś zwariowany sen.
Co przebudziłaś się ze śpiączki? Jakim cudem my o niczym nie słyszeliśmy i nie wiedzieliśmy?
Nie traktuj tego na poważnie, ja jestem po prostu troszeczkę szalona z kibidibi, benz hihi.
Okej, XDD.
W każdym razie mama mi dziś kupi 1 milion robuxów.
Myśli, o, dostałam 500 robuxów.
Co się teraz stało, lol?
Co?
A nic. Nie interesuj się, ha. Myśli, właśnie dostałam 500 robuxów za to, co Lana powiedziała. To znaczy, że Lana kłamie. Jesteś pewna, Lana?
Tak, oczywiście.
Myśli, plien. Spoko. Myśli, mogę stać się bogata dzięki temu, lol. Będę tego używać i dzięki temu będę mieć zawsze przewagę nad każdym.
Chcecie zagrać w coś śmiesznego? Może w Brookhaven?
Pewnie.
Jasne, ja chętnie pogram.
Oczywiście, ja też Skibidi.
Dołączyli na Brookhaven.
Gdzie jest Ania?
Nie mam pojęcia.
Może ona jest porywaczem i chowa się przed nami?
Bardzo możliwe, ale może ty, Samuel, jesteś porywaczem.
Nie jestem obywatelem.
Myśli 500. Wątpię w to. Samuel, zapytam się ciebie jeszcze raz.
Już ci mówiłem, nie jestem porywaczem.
Myśli, nie dostałam robuxów, więc on naprawdę nie jest porywaczem. Dostałam 500 robuxów, jak powiedział, że jest cywilem, więc musi być szeryfem. Okej, więc to musi być Lana.
Co dlaczego ja i na jakiej podstawie oskarżasz mnie i innych, może sama jesteś porywaczem?
Okej, spokojnie, już nie będę pytać dalej. Myśli. Duże emocje, zgaduję, że ona nie jest.
O hej, ekipa, w końcu was znalazłam.
Ona jest porywaczem, uciekajcie.
Nie, nie jestem porywaczem. Jestem cywilem.
Myśli. Plycyt.
Co? Myśli. Właśnie dostałam kolejne 500 robuxów. Ty kłamiesz, Ania, my wiemy, że jesteś porywaczem.
Musicie mi zaufać.
Lana, ty musisz wylecieć z grupki.
Dlaczego ja?
Samuel wyrzuca Lanę z grupki.
Stójcie, jestem szeryfem, niech nikt się nie rusza.
Co sam jesteś teraz porywaczem, ale jakim cudem?
Hehe. No widzisz, jestem po prostu dobrym kłamcą.
Strzel do niego, Ania. Niezły strzał, Ania. Naprawdę wybacz mi, że myślałam, że jesteś porywaczem, naprawdę jest mi głupio.
Ania strzela do Hani.
Co do jasnej ciasnej.
Tak, jestem zwycięzcą.
Powrót do czatu grupowego.
Dlaczego, Ania, strzeliłaś do mnie za nic?
Nie.
Myśli. Plu 500. Wygraliśmy, a ty postanowiłaś i tak strzelić do mnie.
Nie zrobiłam tego, to był ktoś inny.
Myśli. Plu 500. Idę offline w takim razie.
Ha, ale nikt nie pytał.
Będąc szczerym, nikogo to nie obchodzi.
Spoko, więc zostaję, niech wam będzie grr. Samuel, mogę cię coś zapytać?
Pewnie.
Czy jesteś biedakiem?
Nie, dlaczego tak mówisz?
Myśli. 500. Bo widziałam, jak stałeś pod sklepem i zbierałeś do kuba jakieś drobne i udawałeś, że potrafisz grać na flecie, stary. Do tego wystawał ci palec ze skarpetek i pełno much latało nad twoją głowa, masakra, nie wciskaj kitu, stary.
Nie po to był po prostu zakład i musiałem udawać bekona.
Myśli, plus 500. Jasne, oczywiście, że ci wierzę, stary.
No mam nadzieję. Pogadajmy o czymś innym, bo robi się dziwnie. Dlaczego gadamy o mnie bruch?
No niech ci będzie. Może zagramy w Pet Simulator?
Nie, to nudne. Zagrajmy może w prawda albo wyzwanie.
Dobry pomysł w sumie, Ania.
To ja zacznę dobrze. Samuel, prawda czy wzywanie, co wybierasz?
Dlaczego znowu ja? Czy macie jakiś problem do mnie? Możesz zapytać kogoś innego.
Nie takie są zasady i ja pytam ciebie jako pierwszego. Prawda czy wzywanie?
Spoko, prawda?
Dobrze, zadaję pytanie, gotowy, czy zaś będziesz marudzić?
Mów już, bo się zaraz wkurzę.
Kogo na tym czacie grupowym uważasz za najbardziej atrakcyjnego?
Co to za pytanie, haha, oczywiście, że najbardziej atrakcyjny jestem ja sam.
Myśli, 500. Fue. Stary, ty nie jesteś w ogóle atrakcyjny XD, co ty sobie myślisz?
Co w czym problem, odpowiedziałem zgodnie ze sobą. I takie są zasady gry, nie możecie mieć problemu do mnie.
Wszystko spoko, Samuel, ale my chcemy usłyszeć szczere odpowiedzi, a nie jakieś kocopoły starty.
Spoko, w takim razie najbardziej atrakcyjna jest Lana.
Myśli. Plupieńcem. To znowu kłamstwo, stary.
Co, a ty skąd wiesz? On nie kłamie, ja naprawdę jestem ładna.
Naprawdę przysięgam na Boga. Spoko, tak naprawdę to ty, Hania, jesteś najpiękniejsza.
O naprawdę, Samuel, też cię lubię, wiesz.
Naprawdę.
Nie co ty, gościu, co ty sobie w ogóle myślisz, za kogo ty się uważasz?
Dobrze, teraz moja kolej. Hania, prawda czy wyzwanie?
Prawda?
Dobrze, ale masz być szczera.
No dawaj, jasne.
Jeżeli Samuel i Lana wpadliby do głębokiego jeziora z dala od brzegu, to komu byś pomogła?
Szczerze to brałabym nogi za pas, ponieważ sama nie umiem pływać i mogłoby się to jeszcze gorzej skończyć.
Zabawna jesteś, Hania.
No bardzo śmieszne, a zarazem trochę przerażające, ponieważ musiałabym być z Samuelem. Ale przynajmniej byś się umył dobrze, Samuel, hehe.
No bardzo śmieszne, wariatko.
A tak serio, Hania, jakbyś umiała pływać, to kogo byś wybrała?
W takim wypadku wybrałabym Lane, przepraszam, Samuel.
Dziękuję.
Co dlaczego? Myślałem, że mnie lubisz. Wiedziałem, że tak powiesz. Czy wy mnie nie kochacie i robicie sobie ze mnie jaja tylko...
No nie kochamy cię, stary.
Nie no, co ty sami oszalałeś?
Chyba to logiczne, że takie oszołoma nie kochamy.
Spoko, wiecie co, wypchajcie się, powiem wam coś jeszcze. Tak naprawdę to umiem pływać i sam bym dopłynął do brzegu. Nie potrzebuję waszej pomocy. Jestem mistrzem pływania i wygrałem pełno konkursów, więc powodzenia.
Wiecie, co muszę wam coś powiedzieć.
Chodzi o to, że mnie lubisz i chcesz mnie przeprosić?
Nie o czym ty w ogóle myślisz, stary, ogarnij się już.
Myślałem, że chcesz tak powiedzieć, bo jestem mistrzem w pływaniu i nikt mi nie podskoczy.
Nie proszę cię, ogarnij się już.
Dobra, możecie się już uspokoić. Powiedz nam w końcu, co chcesz nam powiedzieć, Hania. I przestań flirtować z Samuelem.
Co ty chyba oszalałaś, że myślisz, że ja flirtuję z Samuelem? Nigdy bym tego nie zrobiła, a poza tym nie lubię go.
Auć, to bolało.
Tak flirtujesz z nim od początku, Hania, proszę przestań już.
Dobra, chyba już rozumiem, o co ci chodzi. Ty po prostu jesteś zazdrosna od Samuela. Masakra jakaś, nie spodziewała się tego po tobie.
Nie, nie jestem zazdrosna, puknij się.
Myśli plus 500. Ha, to jest kłamstwo, właśnie dostałam kasę.
Co dostałaś kasę, co ty mówisz, nie rozumiem.
Mówię to dlatego, że za każdym razem jak ktoś powie kłamstwo, to ja dostaję kasę. Za każdym razem jak postanowiliście mnie skłamać, to ja dostawałam soczyste 500 robuxów.
Co naprawdę?
Ania też dostawała. Myślałem, że jest jakąś zjawą, duchem czy czymś innym bardzo dziwne.
Zamknij się.
Nie zamknę się, bo co mi zrobisz, mały robaczku?
To niesprawiedliwe, dlaczego my nie mamy takich mocy jak wy.
Mam farta po prostu. Więc lepiej nie mówcie kłamstw w moim towarzystwie.
Ale i tak muszę wam coś powiedzieć.
A że jesteś biedakiem.
Co? Nie.
Myśli, plus 500. Dzyn, dzyn, kaska przychodzi.
Dobra, może i jestem biedakiem, ale nie to chciałem wam powiedzieć.
Nagle Samuel wychodzi z gry.
Co jest, gdzie on jest?
Właśnie co jest?
To jakaś magia?
Samuel, halo, gdzie jesteś?
Ciekawe, chyba stracił Wi-Fi, więc ja też spadam, to nara.
Ja też sobie idę na razie, Hania.
Poszli tak wcześnie i jestem sama, chcę jeszcze pograć w coś. Ale jako pierwsze przekażę wszystkie robuxy, które zarobiłam ludziom, którzy są potrzebujący, bo trzeba być dobrym czasami, hech.
Kilka minut później.
Jest mi strasznie nudo, a pamiętam, mam coś jeszcze do zrobienia. Mam jeszcze jedno serce, żeby dowiedzieć się, jak nazywa się mój nowy chłopak. W systemie jakie są te zadania?
Jestem.
Jakie jest te pierwsze imię mojego chłopaka?
Zaczyna się na B, a oto zadania, które musisz zrobić.
Wow, serce jest naprawdę piękne.
Pierwsze zadanie jest naprawdę ważne i musisz je wykonać naprawdę dokładnie.
Naprawdę? Będę bardzo dokładna, nie musisz się martwić.
Na początku musisz zasubskrybować historyjka Roblox.
Dobra, to jest akurat proste, zrobię to teraz. Mam właśnie telefon i dałam suba i łapkę w górę. Dobrze, gotowe, pora na kolejne zadanie. Zrobiła pierwsze zadanie, co teraz?
Brawo, mam dla ciebie nagrodę. Kolejna literka jest A. Kolejnym zadaniem jest zrobienie pranka na swoim przyjacielu i wstawienie to w internet.
O super, na prankach to się znam i mam idealnego kandydata. Samuel, nadchodzę. Dobra widzowie, słuchajcie, kamera odpalona, jestem pod drzwiami domu Samuela, zaraz będzie akacja. Będę udawać ducha, ponieważ on panicznie boi się duchów i ma skłonności do sikania w majty, więc będą jaja. Zadzwonię na drzwi.
Dzwonek rozbrzmiewa w domu.
Halo Samuelu, to twoja babcia za światów. Otwórz proszę te drzwi, bo zemdleję.
Babcia, jak to przecież ty odeszłaś 50 lat temu, co jest grane, czy ja zaś nie zabrałem leków? Babciu, czy to naprawdę ty?
Tak to ja, Samuelu, proszę, otwórz te drzwi. Chciałabym zobaczyć znów twoja piękna dzieciną twarz, ale mam nadzieję, że już nie zsiesz paluchów u stóp, mój głuptasku.
Okej, już otwieram. Duch to duch, halo, co jest grane.
Spokojnie, to ja twoja babcia, przynieś mi kapcie.
Co, o mój Boże, zaraz zemdleję, to nie dzieje się naprawdę, a...
Samuel przez chwilę zaczął bujać się na boki i zemdlał.
Okej, widzowie, to by było na tyle, hehe. Nie sądziłam, że tak szybko pójdzie, ale nic, no do zobaczenia w następnym odcinku pranków. Uważasz, że prank był śmieszny?
To był naprawdę dobry prank, podobał mi się. Następna litera imienia twojego chłopaka jest R.
Super, za niedługo będę znała wszystkie litery mojego nowego chłopaka. Nie mogę się już doczekać, żeby go poznać.
Dobrze, na dziś to już koniec zadań. Do zobaczenia jutro. Miłego dnia i do zobaczenia.
Co nie proszę, ja nie dam rady tak długo czekać. Nie możesz mnie zostawić. Halo, jesteś, proszę nie odchodź. Dobra, to nic, no muszę poczekać do jutra. Ale nie wiem, czy dam radę, ponieważ jestem strasznie podekscytowana i mam motylki w brzuchu. Widzę, że go już nie ma, to nic, no czekamy do jutra.
Następnego dnia.
Ludzie, muszę wykonać zadania, żeby poznać imię mojego chłopaka.
Spokojnie też bym chciał widzieć, kto mnie kocha, ale nic, muszę zadawalać się sobą.
A przestań już bredzić, na pewno kogoś poznasz, tylko musisz się umyć, hehe.
A przestańcie już gadać te kocopoły. Ja też bym chciała poznać kogoś w końcu, ponieważ czuję się samotna, ale nie ma co się użalać, trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Jeszcze nie skończyłam zadań, żeby poznać imię mojego wybranka, co możecie mi pomóc?
Spoko, ja ci pomogę.
Ja ci nie pomogę, kiedy Samuel jest z nami.
Odwal się już ode mnie. Jak masz mieć problem do mnie, to lepiej napij się meliski, bo jesteś jakaś walnięta. A babcia mówiła, że pomaga, więc idź sobie zrobić.
Dobra, już uspokójcie się.
Dobrze, Hania, jakie masz te zadania do zrobienia?
Muszę spytać się tego, co rządzi, czekajcie.
To proste, to twoje ostateczne zadanie. Musisz zrobić coś dla mnie, czego bym się nie spodziewał po tobie.
Aha.
Co on powiedział?
Chcę, żebym zrobiła coś niespodziewanego i zaskakującego.
Kurde, co ja mam wymyśleć?
Daj mu prezent urodzinowy.
Nie słuchaj go, on jest głupi, ignoruj go. Wiem już, powiedz mu wierszyk.
Kurde, myślisz, że to dobry pomysł?
Tak na pewno go tym zaskoczysz.
Taka Lana ma dobry plan, dawaj zaczynaj go recytować.
Szła teściowa przez łąkę, pokąsały ją żmije, żmije pozdychały, a teściowa żyje.
O mój Boże, przestań już.
O rany, to naprawdę to było cudowne, masz dar i zaskoczyłaś mnie. Tego to się nie spodziewałem, brawo! Oto twoja nagroda.
Dobrze, to Bary, kim on jest? Gdzie go mogę znaleźć?
Ktoś dołączył do gry.
Siema wszystkim, czy mogę do was dołączyć? Szukam nowych znajomych.
Raczej nie.
Pewnie. Dlaczego niby nie może dołączyć Samuel?
No dobra, niech dołączy.
Jak się nazywasz?
Jestem Bary.
Bary?
No nieźle.
Wow, tego się nie spodziewałam.
Serio?
Co jest nie tak z moim imieniem, o co wam chodzi?
Dobra, Bary, my musimy iść na słówko, dobrze? Po prostu poczekaj tu na nas.
No spoko.
Poznałaś w końcu swoja miłość życia, dziewczyno.
Wiem, nie mogę się doczekać, żeby mu o tym powiedzieć. Jestem taka podekscytowana.
Dobra, stara, uspokój się lepiej, bo dopiero co go poznałaś, nic, nic o nim nie wiesz. Zachowuj się lepiej naturalnie, tak jakbyś była jego przyjacielem i zrelaksuj się.
Myśli, kurde, nie wiem czemu, ale poczułem jakieś dziwne uczucie do Lany. Nie wiem, co jest grane. Przecież my się w ogóle nie lubimy i ciężko nam jest się dogadać, nie mogę jej lubić.
Dobra, wróćmy do niego.
Dobra ludziska, o czym wszyscy gadaliście?
Postanowiliśmy przygarnąć cię do naszej paczki znajomych, więc czuj się zaszczycony.
O naprawdę dziękuję wam, jesteście super.
Jestem Ania, ten koleś obok to Samuel, obok jest Lana, a tamta to nasza Hania. A i sam jest śmierdzącym biedakiem, hehe.
Co przestań już, czemu tak mówisz, to nieprawda, wredno małpo.
Myśli, dostałam znowu 500 robuxów. Dobra, nie kłam nas, Samuel, wszyscy to wiedzą, więc się przyznaj. A poza tym dostałam kasę za twoje kłamstwo.
O nieźle, to twoja moc?
Tak to moja moc, a ty jaką masz, przystojniaku?
Szczerze to nie mam żadnej mocy, w sumie to nie gram za bardzo w gry. Przyszedłem tu, żeby znaleźć i poznać nowych przyjaciół.
To szkoda, bo bardzo dużo gier jest fajnych i czerpiemy z nich dużo frajdy, wiesz. Powinieneś spróbować w coś zagrać, może ci się coś spodoba i się wciągniesz, bo gry są naprawdę fajne.
Dobra, zobaczymy jak będzie, mogę spróbować.
Super. Dobra, to chcesz zagrać z nami? Mam ochotę bardzo w to zagrać.
Co to za gra? Nigdy w nią nie grałem. Na czym ona polega i co mam robić?
Spokojnie, przystojniaku, wszystko ci wytłumaczę krok po kroku, będę ciągle przy tobie.
Hania, spokojnie już.
Dobra, co jest grane?
Nic, dołączmy do gry.
Wszyscy dołączyli do gry. Hania podczas grania była zauroczona i pomogła Barry'emu. W pewnym momencie udawała, że spada i Bary spróbował jej pomóc i złapał ja za rękę i prawie ją pocałował.
Wow, naprawdę dobrze się bawiłem. Już dawno tak dobrze mi się nie grało.
Jasne, miałeś cudowny czas z mną, czuję się wspaniale, naprawdę dziękuję.
Hania, uspokój się już, Bary, nie przejmuj się ją. Myśli, Hania robi się już irytująca.
Właściwie to ja.
Zgaduję, że jesteśmy już wszyscy zmęczeni, więc spotkajmy się lepiej jutro.
Dobra, to ja spadam, do jutra ekipa, nara.
Nara ekipa.
Czy zobaczę cię jeszcze jutro, Bary?
Oczywiście zobaczymy się jutro.
Późnym wieczorem.
O co to wiadomość od Ani?
Cześć, Bary.
Hej, co tam, chcesz pogadać ze mną?
Chcesz zagrać ze mną w grę?
Jasne, to czekaj, zadzwonię do naszych znajomych.
Ej, bo wiesz co, wolałabym, żebyś nie dzwonił, bo chciałam pograć z tobą sam na sam, wiesz. My tylko we dwoje. Bo reszta ekipy jest zmęczona i nie będziemy ich męczyć, niech odpoczną. Nie chcę im przeszkadzać.
Myśli, dziwne, ale w sumie ma rację. Dobra, to chodźmy zagrać.
Grali przez kilka godzin.
Ha, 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 kocham grać z tobą, Bary, wiesz. Pomimo tego, że był to nasz pierwszy raz, to bardzo mi się podobało, naprawdę dobrze ci szło, jesteś bardzo dobry.
Haha, dziękuję.
Osiema, widziałam, że jesteście online, to wbiłam zobaczyć, co robicie.
Myśli, kurde, czemu ona musi przychodzić teraz, jak było tak dobrze i jeszcze tak niespodziewanie? Zniszczyła tą chwilę.
Ochania, chcesz dołączyć do nas?
Tak właśnie chcesz dołączyć do nas, bo gramy teraz.
Jasne, hehe.
Kilka godzin później.
Sorry dziewczyny, ale muszę już lecieć, jest późno.
W takim razie ja też idę.
Topa.
Wszyscy są w domu.
Myśli, kurde, lubię je obie, ale nie wiem, którą bardziej.
Myśli, o mój Boże, kocham Barry'ego najbardziej na świecie, już za nim tęsknię.
Myśli, niemożliwe, że zakochałam się w Barym, mam nadzieję, że on też coś czuje do mnie.
Następnego dnia.
Hania, czy mogę z tobą porozmawiać, bo mam pewną sprawę?
Jasne, co jest Ania.
Dobrze, to chodzi mi o twoją moc, którą posiadasz, że wiesz, kiedy ktoś kłamie.
Nie wiesz, już jej nie mam niestety.
Gadałam z Bary wcześniej i powiedział, że mnie lubi.
Co, ale jak to on jest moim wybrankiem? Jak on może tak?
No przepraszam, próbowałam z nim rozmawiać o tobie, ale on mnie nie słuchał, jest uparty. Przekonał mnie, że jego uczucia są skierowane tylko do mnie.
Naprawdę?
Przepraszam, że ci o tym mówię, nie umiałam tego ukrywać w sobie. Musiałam ci to powiedzieć.
Dobrze rozumiem, dzięki, że mi mówisz.
Spoko, jeżeli wszystko jest okej, to wróćmy na czat grupowy.
Na czacie grupowym.
Ludzie, muszę coś wam powiedzieć.
Czy to ważne? Ponieważ chcę pogadać z Barym na osobności.
To ważne, dajcie mi tylko malutką chwilkę, dobrze. Więc ja i Samuel jesteśmy razem.
Co do cholery.
Co jest grane, hehe. W takim razie gratulacje i dużo miłości. Ale to nie było tak, że Samuel był biedakiem i go nie lubiłaś?
Był, ale już nie jest.
Jak to możliwe?
Po prostu stał się bogaty, bo dowiedział się o spadku i w sumie to tyle. Hehe, reszta mnie nie interesuje. A wczoraj wyznał mi miłość w nocy i spędziliśmy ją razem i to była cudowna noc, hehe.
Dobra, niech wam będzie, ale to Bary, idziesz ze mną na prywatny czat?
Pewnie już idę.
Myśli. Dobra, to czas wyznać moje uczucia do niego, muszę być odważna.
Lubię cię, Bary.
Ja też cię lubiłem, Ania.
Co masz na myśli, że mnie lubiłeś?
Przez ostatni czas miałem uczucia do ciebie, ale to się zmieniło i już niezbyt chcę być z tobą. Właściwie to lubię Hanię, muszę jej to powiedzieć.
Znowu na grupowym czacie.
Hania, muszę coś ci powiedzieć.
Ja też ci muszę coś powiedzieć. Ja nienawidzę cię, Bary.
Co ja takiego tobie zrobiłem?
Zniszczyłeś moje uczucia. Myślałam, że już mieliśmy ze sobą te cudowne momenty.
Myśli. Kurde, robi się nieciekawie, wyjawiła mu swoje uczucia.
Co masz na myśli mówiąc, że zniszczyłem to wszystko?
Myślałam, że mamy do siebie pociąg, ale to wolałeś bardziej być z Anią.
Nigdy nie powiedziałem, że lubię Anię.
Co, ale jak to? Ania, masz mi to teraz wyjaśnić, co tu się odwala i dlaczego mnie kłamiesz?
Samuel, idź po popcorn i weź mi duża kol.
Wiedziałaś, że takie było przeznaczenie. I próbowałaś go zabrać ode mnie i zniszczyć wszystko.
Jak mogłaś tak kłamać, Ania, i tak wszystko zaplanować, to bardzo złe i bije od ciebie zła energia. Nigdy nie powiedziałem, że cię lubię. Ja lubię Hanię, to powiedziałem wcześniej na czacie Ani.
Próbowałaś manipulować mną, że Bary mnie nie lubi.
Hania, wybacz, naprawdę jest mi przykro i przepraszam cię. Wybacz mi, proszę. Byłam zazdrosna, że poznałaś swoją drugą połówkę. A ja w ogóle nie znam imienia swojej drugiej połówki. Nawet nie wiem, czy istnieje.
To jest bardzo powalone, nie powinnaś tak się zachowywać w stosunku do Hani. Jeżeli byś była prawdziwą przyjaciółką, powinnaś być szczęśliwa, że znalazła miłość swojego życia.
Wiem, naprawdę was przepraszam. Wybaczcie mi, proszę.
No strasznie wszystko zniszczyłaś.
Proszę was, uspokójmy się już. Nie chcę się już kłócić. Jeżeli czujesz, że postąpiłaś źle i wiesz, że to twoja wina, to jestem gotowa ci wybaczyć, Aniu.
Możemy dalej być przyjaciółmi. Naprawdę, strasznie mi głupio, dziękuję, że mi wybaczasz, naprawdę, wiele to dal mnie znaczy. Jesteś naprawdę dobrą przyjaciółką.
Dobrze, Hania, to chcesz być moją dziewczyną?
Tak oczywiście, jesteś moim wybrankiem.
To szczęśliwe zakończenie.
Naprawdę, kochanie.